Paweł Tadeuszewski. O szkole. Dziękuję Ci, szkoło, za to, że miałaś tak duży wpływ na to, kim teraz jestem. Dziękuję Ci za to, że gdy byłem smutny, pocieszyłaś, przytuliłaś. Czasami nakrzyczałaś. Byłaś moim drugim domem. Dziękuję Ci za tę ciszę na korytarzu podczas lekcji. Dziękuję za tych niesamowitych ludzi, których gościłaś. Nauczycieli i uczniów oraz innych osób, których przyjęłaś do siebie. I lśnij, moje piękne w tym słońcu, i przyjmuj nowych. Stój tak niezmieniona, przyjmuj nowych uczniów, prowadź, wskazuj drogę innym i niech wyrosną na ludzi porządnych i niech cię podziwiają, zazdroszczą ci inne szkoły takich ludzi, twojego majestatu i niezwykłości.